Pan marszałek Kamiński, proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jak to się stało, że sprawa, w której tak naprawdę jak w soczewce odbiły się wszystkie słabości rządu Prawa i Sprawiedliwości, cała nieudolność tego rządu, jak sprawa, w której walka z praworządnością, walka z Europą i jednocześnie głęboki podział wewnątrz rzekomo zjednoczonego rządu, rzekomo zjednoczonej prawicy, zamiast stać się gwoździem do trumny tego rządu, stała się zarzewiem zupełnie niepotrzebnego sporu w opozycji.
Michał Kamiński.
Chciałbym dzisiaj na to odpowiedzieć i dać receptę, jak z tego niepotrzebnego sporu wyjść. Bo wszyscy dzisiaj, i ta dyskusja pokazuje to chyba bardzo wyraźnie, potrzebujemy innej filozofii i innej praktyki rządzenia, niż daje nam Prawo i Sprawiedliwość, które taką nazwę nosi już chyba tylko dla smutnego żartu. Zadajmy sobie więc najpierw pytanie, co dzieli w tej sprawie opozycję, a co jej nie dzieli. Czy dzieli nas stosunek do ustawy o Sądzie Najwyższym, tej, która leży dziś przed nami? Czy jest w opozycji ktoś, kto mówi, że to jest ustawa konstytucyjna? Nie. Chwała Bogu, w tej sprawie wszyscy. Od lewa do prawa mówimy jednym głosem. Dzisiaj przedstawił to lapidarnie, zwięźle i bardzo skutecznie senator Pociej. Powiedział, to gniot konstytucyjny. Co do tego nie ma sporu, nie ma ani jednego polityka opozycji, który by powiedział, że ta ustawa jest zgodna z konstytucją i że jest dobra. Uf, odhaczmy ten element. Nie ma w tej sprawie sporu po stronie opozycji. Czy jest po stronie opozycji spór? Czy gdyby nawet ta ustawa była zgodna z konstytucją, a wszyscy mówimy, że nie jest, ale gdyby nawet zgodna z konstytucją była, czy jest po stronie opozycji spór co do tego, czy rząd Prawa i Sprawiedliwości, gdyby nawet te pieniądze dostał, a przecież i tego nie jesteśmy pewni, wyda te pieniądze dobrze? Drodzy wyborcy, uf, w tej sprawie też między nami nie ma sporu. Nie tu w Senacie, ale w Sejmie jeden z liderów największej partii opozycyjnej powiedział, jak dostaniecie te pieniądze, to ją w 1/3 ukradniecie, w 1/3 zmarnujecie, a w 1/3 przeznaczycie na kampanię wyborczą. Zadam to pytanie jeszcze raz, żebyśmy dobrze wiedzieli, o czym mówię. Czy jest w opozycji spór co do tego, że Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie dobrze rządzić i jak dostałoby, co nie jest wcale pewne, te pieniądze, to by je by wydało dobrze? Nie, proszę Państwa, nie spieramy się na ten temat po stronie opozycyjnej.
Te dwie rzeczy mamy już załatwione. Jesteśmy zgodni co do tego, że ta ustawa jest konstytucyjnym gniotem i jesteśmy zgodni co do tego, że nawet gdyby tym gniotem nie była, to Prawo i Sprawiedliwość pieniądze z Europy by zmarnowało. Nie ma ani jednego polityka opozycji, który by w tej sprawie powiedział coś innego. Spór dotyczy, proszę Państwa, tego, czy pomóc rządowi tę ustawę przeprowadzić, choć stracił większość, czy w tym rządowi nie pomagać. Tak, to jest spór istotny, pomogę go dzisiaj rozwiązać. Otóż, proszę Państwa, rząd nie jest w stanie przeforsować tej ustawy nie dlatego, że opozycja jest w opozycji, bo dokładnie po to nas wybrali wyborcy i dlatego nas wybrali wyborcy, byśmy przeciwko temu rządowi protestowali. Nasi wyborcy słyszą od nas najgorsze rzeczy o tym rządzie. Już po głosowaniu przeważającej większości moich przyjaciół z opozycji w Sejmie, które pomogło temu rządowi, dowiedzieliśmy się, że sami niektórzy z nas mamy wątpliwości co do intencji tego rządu w sprawie wojny w Ukrainie. Ja akurat nie mam, ale niektórzy z nas mają. Dowiedzieliśmy się na skutek interwencji posłów opozycji, ile pieniędzy marnuje ten rząd na fundację pana ministra edukacji narodowej, ile nowych pieniędzy dostał ojciec Tadeusz i tak dalej, i tak dalej. Dzięki opozycji wreszcie dowiedzieliśmy się 4 dni temu tu w Senacie, że boimy się, że ten rząd może dokonać fałszerstw wyborczych. To poważny zarzut, który tu, obok tej izby, lider opozycji wraz z senatorami postawił temu rządowi, organizując straż specjalną, specjalną społeczną akcję jak najsłuszniej, byśmy pilnowali prawa do naszych uczciwie policzonych głosów. To wszystko mówimy my jako opozycja. I wyborcy nam wierzą. Dlatego dziwią się, jakim cudem popieramy rząd, o którym tyle złego powiedzieliśmy dosłownie przed chwilą, o którym tyle złego powiedzieliśmy już po głosowaniu w Sejmie. Dzisiaj pan marszałek Borowski słusznie pytał, trochę zaskoczony, to pan premier już po tym głosowaniu dziękuje Ziobrze, który jest przeciwko tej ustawie, który nie daje rządowi w tej sprawie większości, to pan premier dziękuje Ziobrze, a nie dziękuje opozycji? No i to jest odpowiedź na pytanie, co powinniśmy dalej zrobić. Bo proszę państwa, czy my wierzymy, że poprawki, które przyjmiemy w Senacie, zostaną przyjęte przez Sejm? No przecież nikt z nas nie wierzy. Co do tego też jesteśmy zgodni. Przecież paręnaście miesięcy temu już to zrobiliśmy. Poprawiliśmy razem z senatorami PiS-u ustawę w taki sposób, by była zgodna z oczekiwaniami, paręnaście tygodni temu, przepraszam, zgodna z oczekiwaniami Komisji Europejskiej. Razem z częścią senatorów PiS-u przygotowaliśmy taką ustawę. I co tę ustawę?
Te poprawki przepadły. Choć w Senacie jeszcze udawali, że może przejdą. Dziś już nie udają. Dziś Solidarna Polska mówi wyraźnie, nie zagłosujemy za poprawkami Senatu. Ale Solidarna Polska w dalszym ciągu mówi, że też nie zagłosuje za tą ustawą, gdybyśmy ją odrzucili i skierowali do Sejmu z powrotem. I o to do państwa, drodzy przyjaciele z opozycji, apeluję. Po co jeszcze raz dawać szansę rządowi, podczas gdy on w ciągu ostatnich 2 tygodni z tej szansy nie skorzystał? Pada argument, i to jest jedyny poważny argument, żeby pomóc rządowi, co zrobi z nami propaganda obozu rządowego, jak my zagłosujemy przeciwko. Przede wszystkim to zastanówmy się, do kogo ta propaganda jest adresowana. Do tych wyborców, którzy zawsze i we wszystko PiS-owi wierzą, to oni i tak we wszystko uwierzą. Nasi wyborcy na pewno nie uwierzą, że to nasza wina. A ci wyborcy, którzy już od PiS-u odeszli, a na razie nie przeszli do opozycji i się wahają, doskonale wiedzą, że rząd nie ma większości nie dlatego, że opozycji w tym rządzie nie ma, tylko nie ma większości dlatego, że minister Ziobro jest pokłócony w tej sprawie z premierem Morawieckim. A jednym z zasadniczych powodów, dla którego wyborcy wierzą Prawu i Sprawiedliwości, jest skuteczność tej partii. I proszę państwa, jeżeli boimy się, co zrobi propaganda z nami, jak zagłosujemy przeciwko rządowi, to dlaczego nie boimy się, co zrobi propaganda z mózgami wyborców, jak dostaną obietnice pieniędzy z Unii Europejskiej? Ten argument, który część z nas używa za tym, żeby głosować za rządem de facto, jest w istocie argumentem, by nie dawać rządowi tej szansy. Nie mówiąc już o tym, że musimy mieć szacunek do własnych słów. Nie można w ciągu 2 tygodni mówić, że rząd może sfałszować wybory, a pamiętam, proszę państwa, pamiętajmy o tym, że to Sąd Najwyższy w Polsce decyduje o ważności wyborów. I my dzisiaj chcemy pozwolić rządowi, udając, że zgłaszamy poprawki, o których wiemy, że za chwilę zostaną odrzucone, przeforsować ustawę o Sądzie Najwyższej, o której każdy z nas mówi, że jest niekonstytucyjna. Powtórzę, każdy z nas. Bo chcę uspokoić naszych wyborców. Ten spór jest czysto taktyczny, a nie ideowy. Bo nikt z nas nie wierzy rządowi Prawa i Sprawiedliwości i nikt z nas nie twierdzi, że ta ustawa jest dobra. I ja dlatego chciałbym, byśmy dzisiaj, głosując razem za odrzuceniem tej ustawy, po raz kolejny postawili Mateusza Morawieckiego przed jego wyborcami z koniecznością odpowiedzi na pytanie, jak to jest, że w 7. roku rządów nie masz większości dla swojej polityki. Bo nikt przy zdrowych zmysłach nie może oczekiwać od opozycji, która jest codziennie opluwana, codziennie znieważana i codziennie okłamywana, że będzie popierała rząd, w którym nie uczestniczy. Natomiast to zobowiązanie do popierania rządu spoczywa przede wszystkim na członkach tego rządu.
Dlaczego naszym zachowaniem zasłaniamy istotny spór? Dlaczego naszym zachowaniem zasłaniamy to, że minister sprawiedliwości w tym rządzie opluwa de facto własnego premiera, a własny premier opluwa tegoż ministra sprawiedliwości, mówiąc słowa, które tu cytował senator Krzysztof Kwiatkowski o tym, do jakiej nędzy doprowadził obecny minister sprawiedliwości wymiar sprawiedliwości właśnie. Mam nadzieję, proszę państwa, że zachowamy się jednolicie i że zachowamy się wiarygodnie. Bo ja także z powodu mojego życiorysu, uczestnictwa Prawa i Sprawiedliwości, z którego odszedłem 12 lat temu. Niektórzy dużo dłużej w nim tkwili. Kiedy były demonstracje od 8 lat w obronie praworządności, na każdej z nich byłem. Nie pchałem się do kamer właśnie dlatego, że wiem, jaką mam przeszłość. Nie wychodziłem na główne trybuny i nie zbierałem poklasków wśród ludzi, którzy wierzyli opozycji i wychodzili pod sądami protestować. Gdzie byłem? I wiedzą ci, którzy byli. Byłem na komisariatach, kiedy trzeba było wyciągać wtedy poselską legitymację, by ludzi, których oni wtedy próbowali aresztować i prześladować, po prostu bronić jako poseł na Sejm. Nie miałem w sobie na tyle śmiałości, zdając sobie sprawę moją, z mojej drogi życiowej i z tego, że część wyborców może mieć do mnie ograniczone zaufanie w związku z tym. Z pełną pokorą podchodząc do siebie samego, nie pchałem się na tych demonstracjach, choć na nich byłem. Ale nabrałem ogromnego szacunku dla ludzi, którzy w tych demonstracjach uczestniczyli. I dzisiaj chcę móc przed nimi stać i patrzeć im w oczy. Że skoro ja miałem odwagę namawiać ich do tego, by demonstrowali na ulicach, to dziś nie mogę powiedzieć, że boję się pisowskiej propagandy i dlatego poprę de facto ustawę, o której sam mówię, że jest niekonstytucyjna. Bo jeśli od ludzi wymagamy odwagi, by stali na ulicach, jeśli od ludzi wymagamy odwagi, by nie bali się policyjnej pisowskiej pałki, to dlaczego my tu w Senacie chronieni immunitetami, my tam w Sejmie chronieni immunitetami mamy się bać telewizji publicznej? Ja się nie boję i dlatego zagłosuję za odrzuceniem tej ustawy. I proszę was, drodzy przyjaciele, byśmy zrobili wszyscy razem to samo, bo nasze poprawki zostaną odrzucone, a jeśli odrzucimy ustawę, Morawiecki stanie po raz kolejny przed dylematem związanym z tym, że nie ma większości. A my nie mówimy, że jest to zwykły rząd. My, każdy z nas, i w tej sprawie przecież jesteśmy jednolici. Mówimy, że jest to najgorszy rząd w historii. I że ten rząd jest najgorszy właśnie dlatego, że depcze polską praworządność i właśnie dlatego, że wyprowadza nas z Europy. Nie dawajmy im argumentów, że jest inaczej.
Ja, proszę państwa, wczoraj próbowałem do tego stanowiska przekonać, już kończę, jedną z najważniejszych dla mnie w polityce osób i jeden z największych dla mnie autorytetów. Nie udało mi się. Jeśli dzisiaj nie udało mi się do tego stanowiska przekonać. Jeśli dzisiaj nie przekonam was do tego stanowiska, nie uznam, że to wasza zła wola, a uznam z pokorą, że zabrakło mi argumentów, by was do tego przekonać. Ale bardzo was po przyjacielsku proszę, jako wyborcy, jako działacze i jako senatorowie przede wszystkim opozycji, zachowujmy się tak, by opozycja była zjednoczona i była wiarygodna.